Cześć!
Hej, tu Kiko.
Witajcie w najnowszym odcinku z cyklu KIKO Challenge.
Już szósty raz będę zgadywał, co się znajduje tutaj na stole.
Na razie na stole znajduje się woda, szalik, przydadzą się, ale spokojnie, Kiko nie będzie odróżniał szalika od wody, bo to byłoby tak.
Nie, nie, nie. To byłoby zbyt proste.
Chociaż biorąc pod uwagę twoją skuteczność, no to nie wiemy, czy by się udało.
No już nie przesadzajmy.
No nie było tak źle, na razie radzi sobie przyzwoicie, choć bez szału, ale jako tako do przodu. Na początek, zanim przejdziemy do zadania, to taka zagadka, dokończ tekst piosenki. Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj?
Ta bliska sąsiadka.
Nie, ta słodka czekoladka!
O,
Bo dzisiaj, Kiko, będziesz rozróżniał czekolady.
super, cieszę się.
Cieszę się. A powiedz, w ogóle lubisz czekolady?
Uwielbiam, dobre są. Aczkolwiek wiadomo, za często tych słodkich lepiej nie jeść, ale czasem można sobie dogodzić.
Doszły mnie słuchy, że bardzo skrupulatnie przygotowywałeś się do tego challenge'u.
No, chciałem zgadnąć w końcu. Już wystarczy tych wstydów, kompromitacji, hańby.
Czyli dzisiaj jesteś gotowy jak nigdy. Dzisiaj obiecujesz 100%.
Tak, zawsze 100%, nie zawsze jest 100%, ale muszę zgadnąć wszystko.
No 100% dajesz siebie zawsze, choć nie zawsze wyniku.
Tak, dokładnie, tak.
Ale teraz obiecujesz 100% wynik.
No, mam nadzieję, no, pewności nie mogę nigdy w 100%. Mogę się pomylić.
Dobrze, to przejdźmy do zadania, wytłumaczymy. Mamy tutaj trzy czekolady. Czekolada Wawel, czekolada Wedel i czekolada Milka. Wszystkie w tradycyjnym smaku mlecznym. Także tutaj nie będzie ułatwienia, że jest jakaś orzechowa, bakaliowa czy tym podobne. Kiko dla utrudnienia będzie miał też zawiązane oczy, także proszę Kiko, zawiąż oczy, będzie zawiązywał.
Tak, już zawiązuję.
I Kiko dostanie po jednym takim paseczku z czekolady, czyli mniej więcej po 3-4 takie kawałki, byśmy pojedynczo liczyli. I będzie musiał odróżnić, jakiej firmie jest to czekolada. Przypominam. Milka, Wedel oraz Wawel. Kiko już tutaj wiąże. Tak jest, jak zawsze do twarzy.
Tak, już. Jest, nic nie widzę, nic nie widzę.
Także, ale też sobie odsłoń, żebyś miał czym jeść. Chyba że nie chcesz, chcesz jakoś inaczej zgadywać.
Nie, coś tu nie, zaraz, zaraz, chwila.
Jakieś drobne problemy techniczne z szalikiem, ale już się udało.
O, dobra.
Dobrze. Okej, zatem lecimy.
Tak jest, zaczynamy.
Zaczniemy. Pokażę najpierw widzom, jaka to będzie czekolada.
Otwieram i zaraz będziesz mógł częstować. Masz oczywiście też do dyspozycji wodę do popicia, bo czasami może być za słodko i żeby też rozróżnić.
Tak. Tu jest woda. Słodko bardzo. Tak.
Proszę bardzo. Pierwszy paseczek. Także proszę, <laughs> posmakuj. Możesz jeść cały.
To jest Milka.
To jest Milka twoim zdaniem.
Milka. Tak, Milka.
Tak uważasz, że jest to Milka.
Milka.
Będziesz jeszcze to jadł, czy już nie?
Nie, już wystarczy.
Już, okej, czyli chcesz tak drobnymi kawałeczkami.
Na słodko, jeden. Tam starszy.
Okej, powiedziałem, że jest to Milka. Czas na drugą czekoladę. Pokazuję naszym widzom. Otwieram. I zaraz sprawdzimy, czy poradzisz sobie z kolejną czekoladą. Chociaż no nie wiemy, czy sobie z tą poradzisz, czy widzowie wiedzą. Ty jeszcze nie wiesz. Proszę, posmakuj, jaka to jest czekolada.
Wawel.
Wawel. Na pewno?
Tak, Wawel. Słodka taka. No, dobra, słodka.
Okej, dobrze. No to czy dobrze, w sensie nie powiem ci, czy dobrze zgadłeś, ale o, takie, że okej, masz na prawo tak odpowiedzieć.
No, opinię tą.
Trzecia czekolada.
Czekam.
Sobie poczekasz.
Dobrze.
Może damy ci jakąś z poprzednich, tak cię wyrobimy, ale nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Nie róbmy już tak.
Bądźmy fair.
No, tak.
Życie nie jest sprawiedliwe, to chociaż my bądźmy sprawiedliwi. Proszę, oj, bo tutaj mi się dwa. Okej, gotowy?
Tak, gotowy.
Proszę bardzo. Na razie zaznaczyłeś Milkę oraz Wawel. No, trzecia niby powinna zostać Wedel. Czy twoim zdaniem jest to Wedel, czy coś innego?
Nie, z Wedel.
Tak, okej, dobrze.
Tak. Już wystarczy. Napiję się. Za słodko się zrobiło.
Tak. Możesz się napić, możesz odwiązać szalik.
Napiję się, odwiążę.
Tak. No zobaczymy, czy będziesz też pił, świętując zwycięstwo w tym challenge'u. Czy te przygotowania miały sens, czy jednak poszło wszystko jak krew w piach.
O, od razu inaczej.
O. Tak jest, od razu inaczej, jednak co widać, to widać.
Lepiej wygląda na pewno bez tego szalika.
No zdania są podzielone.
Domyślam się.
Dobrze, pierwszą czekoladę powiedziałem, że jest to Milka.
Milka.
I to była ta czekolada. I to jest Milka. Tak jest, Kiko odgadł. Milka.
Jedna jest, jeszcze dwa.
Jedna jest, czyli na razie 33%. Drugą powiedziałeś, że jest to Wawel.
Wawel.
Trzecia Wedel. Jeżeli oczywiście okaże się, że druga była Wawel, to trzecia też jest poprawnie, tak?
Tak.
Jeżeli nie, no to to jest tak, albo 33%, albo 100%. Uwaga, powiedziałeś, że druga to Wawel, trzecia to Wedel.
Tak jest.
Uwaga, jak było. Druga to była Wawel! To była Wawel! I trzecia to jest Wedel, więc Kiko zrobił 100%!
Mamy to.
Brawo, gratuluję.
Dziękuję.
Czyli przygotowania miały sens.
Tak, miałem, przygotowałem się dobrze, musiałem w końcu udać się wszystko. No za dużo już było tego wszystkiego, tych niepowodzeń, rozczarowań, tego. No nie no.
Czyli chcesz powiedzieć, że warto próbować, warto się starać, bo w końcu się uda.
Tak, do celu. Nie można się podawać. Walczymy do końca, do upadłego.
Tak jak Kiko w jednej ze swojej piosence, nie poddawaj się.
Tak jest.
Jeszcze jakieś słowo na koniec dla naszych widzów?
Witam was jeszcze, <laughs> że to jeszcze witam. No. Dziękuję, że byliście ze mną na tej premierze i jeszcze dwa challenge zostały.
Jeżeli macie pomysł, jakie challenge ma Kiko tutaj podjąć, no to piszcie w komentarzach albo wysyłajcie nam listy gołębiami pocztowymi. Na dziś to tyle. Cześć!
Hej, papa.